Ma napęd na cztery koła i cztery śruby napędowe, jeździ i pływa, a do tego jest elektryczna. Miłosz Parzych z Mrągowa to zdolny konstruktor, złota rączka. Co jakiś czas buduje ciekawe pojazdy na prąd. Ponownie spotkał się z nim Łukasz Byśkiniewicz.
Z Miłoszem Parzychem spotkaliśmy się w maju tego roku. Zaprezentował nam wtedy elektryczną i dynamiczną gąsienicę. Teraz ponownie wybraliśmy się do Mrągowa ze względu na ten pojazd, który jeszcze bardziej pasuje do warmińsko-mazurskiego krajobrazu. Terenowe opony, a za nimi śruby napędowe. To amfibia o napędzie elektrycznym. Brałeś z czegoś wzór, czy to po prostu jest twój totalny pomysł?
Totalny mój pomysł. Tak. To też się zmieniało w trakcie budowy trochę, tak? Przypasowałem, siadałem, znajomych zapraszałem, żeby ktoś usiadł, czy mu wygodnie za kierownicą.
Cały kadłub wykonany jest z aluminium. Miłosz dla amfibii opracował nowatorskie zawieszenie. Teraz mamy setup lądowy, amfibia jest wysoko zawieszona. Co się dzieje w momencie, kiedy wjeżdżamy do wody?
Jak wjeżdżamy do wody, koła unoszą się do góry, a śruby opuszczam w dół.
Tak to wygląda w akcji. Chowające się w nadkolach koła zmniejszają opór wody. Gdy chcemy wyjechać z wody, koła się opuszczają i bez problemu wyjeżdżamy na brzeg. W sumie pojazd ma aż osiem elektrycznych silników, cztery w każdym kole i cztery do napędu czterech śrub. Na pokład amfibii może wsiąść sześć dorosłych osób, więc skorzystam z okazji i mimo że chłodno, to się przepłynę. I kolejne zaskoczenie, gdy płyniemy za kierownicą, nikt nie musi siedzieć. Amfibia sterowana jest zdalnie z joysticka. Można być skiperem, siedząc na tylnej kanapie. Prędkość płynięcia ustawiona została na piętnaście kilometrów na godzinę. Konstruktor mówi, że można by płynąć szybciej, ale kosztem zasięgu. Ile możemy pływać sobie na jednym ładowaniu?
No właśnie dlatego jest ustawione na spokojnie, żeby można było pływać cały dzień.
Caluśki dzień na jednym ładowaniu.
Tak, tak, dlatego nie podnoszę mocy, bo jakbyśmy podnieśli moc, żeby się przez chwilę fajnie przepłynąć, to, to na pół godziny.
Konstruktor amfibii liczy na zainteresowanie inwestorów i seryjną produkcję. Podkreśla, że jego pojazd idealnie sprawdzi się jako wycieczkowóz do zwiedzania na przykład mazurskich miejscowości zarówno z wody, jak i z lądu, bez wysiadania z pokładu. Łukasz Byśkiniewicz, raport.
Chińczycy najwyraźniej pozazdrościli nam naszej amfibii i w nowym suwie zamontowali system pozwalający utrzymywać się na wodzie.